Siema, z tej strony Panda, a to jest mój już jedenasty odcinek z serii Minecraft Survival na modach. Pff, sorry, dwunasty odcinek. Się pomyliłem. I jak mogliście zauważyć, usunąłem dziesiątkę. Sorry za to, ale nie chciałem mieć kłopotów, bo kolega powiedział, że się czuł urażony w tym filmiku. Jak ktoś oglądał, to wie, o co chodzi. Że powiedziałem, że robi to z siebie głupka. No i usunąłem, bo nie chciałem mieć kłopotów. No wiecie, nie? Kurde, sorry. I już wiecie, nie? No i są wakacje, sorry, że no każdy wie, że są wakacje. Sorry, że tak długo no nie nakręcałem tych filmików, a nie nakręcałem, ponieważ y, byłem na obozie piłkarskim niedaleko od mojej miejscowości. Mm, i, i niedawno co wróciłem, przez kilka dni nie chciało mi się trochę kręcić. I tak o, no, konkurs się skończył i powiem wam, że jednak nie będzie tego tajemnicze miasto, ponieważ to za, za dużo roboty i w ogóle wiecie, o co chodzi. Jak widzicie, tu nasz domek. I idziemy no dalej szukać tego, no, tych nasion. I, no. I w ogóle już, no, wszystkiego dobrego z okazji wakacji. Nie połamcie sobie nic, jak mój kolega jechał na rowerze. Się o co, chyba o kamień tam lub po coś i miał, no i ma otwarte złamanie. No, a my idziemy szukać nasion. Jak widzimy, to nasz ogródek. O, krowy. Sobie pójdziemy, po mieczek wrócimy.
No. No wiem. No i tak o, przybił mi jeden widz, bo ten kolega no już nie mam od niego suba. No, wiecie dlaczego już powiedziałem. No i jakiś znowu jest jakiś, no nie wiem, nie pamiętam w ogóle kto to. No nie patrzyłem dokładnie. Kto mnie subskrybował. I mam dalej dziesięć subskrypcji. Ale chyba będę kręcił odcinek jakiś z kolegą. Prawdopodobnie. Albo z jakimś widzem. Nie wiem. Może. No ale prawdopodobnie ta nowa seria jakaś będzie z kolegą. Chcieliśmy... Z kolegą planujemy jakiegoś escape'a. Więc spodziewajcie się, że będę escape'y przechodził z kolegami. Może sam nawet. I mm, może kolega mi podsunął taki pomysł, że będę nagrywał, żebym nagrywał z Battlefielda, ale to jest multiplayer na necie taki. No, a mój kolega się nazywa Erwing Polska. Nie wiem, mo- może dam link do jego kanału w opisie. Nie powiedziałem, że wstawię. <clears throat> Nie powiedziałem, że wstawię, sorry. To jak trochę cicho mówiłem na pewno. I tak możecie, no, mogliście usłyszeć, że w tle leci muzyka. Będzie tak w kolejnych odcinkach muzyka, więc się nie dziwcie. Nie. Nie. No. <clears throat> Więc tak to leci taki remix Piratów z Karaibów. Mi się podoba, nie wiem jak wam.
No i co byśmy tu jeszcze mogli zrobić? No, poszukaliśmy nasion, no i znaleźliśmy pięć. Jak widzimy, tu nam rośnie wszystko ładnie, pięknie. I zostało nam jedno nasiona, które posadzimy już u nas w tamtym ogródku. No i zakończymy na tym nasz odcinek. Ten odcinek jest trochę nudny. Niestety. <clears throat> I co tam jeszcze? Nie, jak, jak chcecie w komentarzu, to nawet wy możecie ze mną nagrać. W komentarzu ktoś napisze, poda swojego Skype'a, to ja go możliwe zaproszę <clears throat> i będzie ze mną kręcił. Więc, no, jak chcecie, to możecie, jak nie, to nie. I teraz tak, odkładamy wszystko. No. I teraz pieczemy, poczekamy, aż się upieką. O. Dobra, nie będziemy czekali. Na tym skończymy nasz odcinek. A, spoko. I na tym skończymy nasz odcinek. <laughs> Nie, nie wiem, czemu on tak stoi. Dobra, no. Skończymy nasz odcinek. Nara, siema. Dajcie łapkę w górę, suba. No i życzę wam miłych wakacji, udanych przede wszystkim. Na razie.